Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik cuzamendokupy. Halo, halo, dzień dobry, sto siedemdziesiąty trzeci odcinek podcastu Cuzamendokupy niemiecki w pigułce. Dzisiaj zaskoczenie. Będziemy rozmawiać o czwartym rodzaju gramatycznym w języku niemieckim. Tyle szczęścia i nam go zabrano. Der, die i das. Wiadomo, każdy zna. Czy jest coś jeszcze? W zasadzie, jeżeli chodzi o der, die, das, to nie. Ale było coś takiego kiedyś, co było czwartym rodzajem gramatycznym w języku niemieckim i właśnie dzisiaj o tym. Ja bym mogła powiedzieć, że był der, die, das i Sammelgenus. Um, Sammelgenus to jest taki mm, rodzaj gramatyczny, zbiorowy. Właśnie on się odnosi do rzeczownika zbiorowego, który określa, określa grupę lub zbiór podobnych obiektów, osób lub zwierząt. Jest to taki rodzaj rzeczownika, który w liczbie pojedynczej wyraża ideę mnogą. I co ciekawe, najczęściej, najczęściej będą to takie rzeczowniki, które będą miały rodzajnik das, no ale nie zawsze. Zaraz sobie zobaczymy na przykłady. I to będzie naprawdę krótki odcinek, taki bardziej ciekawostkowy. Ja sobie w ogóle zdam sprawę, że w ostatnim odcinku nie było ciekawostki, więc postanowiłam, że ten odcinek będzie całą jedną wielką ciekawostką, ale jest to bardzo przydatne, ponieważ mimo tego, że czwarty rodzaj gramatyczny oficjalnie zniknął, to jego pozostałości właśnie widać w języku, w słowach zbiorowych i co ciekawe, w języku polskim też takie coś występuje, ale to zatem myślę, że się zorientujecie, jak będziecie po prostu uważnie słuchać. Mianowicie, o co tu chodzi? Rodzaj rzeczownika, który w liczbie pojedynczej wyraża liczbę mnogą, jakby ideę mnogą. No zobaczcie, mamy na przykład słowo bydło. Nie mówię jeden bydł, nie? I wiadomo, że tu chodzi o zbiór zwierząt gospodarskich, na przykład krowy, świnie, owce. Wydaje mi się, że owce, świnie, krowy na pewno, ale to tego rodzaju bydło. To jest po niemiecku das Vieh. Vieh. I to jest W, V, I, E, samo H. Zresztą macie notatki, zaglądajcie w opisy wszędzie, gdzie tego słuchacie, a jak nie słuchacie tego, w sensie jeżeli słuchacie tego tam, gdzie nie macie dostępu do opisu odcinka, do pobrania notatek, to sobie przejdźcie na YouTube'a, na Spotify. W wielu miejscach można po prostu pobrać te notatki za darmo. Das Vieh to jest właśnie bydło. Czyli jakby mamy słowo w liczbie pojedynczej, ponieważ to jest das, widzimy, że to nie jest liczba mnoga, bo ma rodzajnik nijaki, ale idea jest mnoga, nie? Ten określa zbiór. I to jest właśnie rzeczownik zbiorowy.
I to się po niemiecku nazywa Sammelgenus. Właśnie. Um, um, das Gebirge, das Gebirge, zobacz, łańcuch górski. My często mówimy jadę w góry, ich fahre ins Gebirge, ins, czyli in das Gebirge i tutaj mamy, to jest tak naprawdę chodzi o zbiór gór, o łańcuch górski. Ale my nie mówimy um, jako jed, jedna góra na to. Mamy słowo der Berg i okej, to są góry. Jest góra i die Berge to są góry, ale jest jeszcze po prostu das Gebirge i często się z tym spotykamy, ich fahre ins Gebirge, chociaż mamy na myśli zbiór gór. Mhm. Mamy też takie słowo, które brzmi das Laub, das Laub i tu chodzi o liście. Oczywiście same liście to jest die Blätter, das Blatt i die Blätter, ale tu chodzi o taką masę tych liści, zbiór liści na drzewie lub na ziemi, czyli to jest takie, my to byśmy powiedzieli listowie, nie wiem, to wszystkie te wszystkie liście, które gdzieś tam na przykład jakaś kupa liści przy ulicy często, nie? Jak się je po prostu zusammen do kupy, ha, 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 zamiecie. To będzie to, co właśnie leży na przykład lub jest też na drzewie, to są po prostu liście grupowo, ale zobacz, das Laub. Na przykład słowo die Polizei, die Polizei, policja. Oczywiście mamy na myśli zbiór policjantów, nie? Przyjechała policja. My też po polsku mówimy, zobacz tak, przyjechała policja. No to jaka policja? Jedna jakaś pani? Kto to jest? Nie, no to yy, na pewno jeden, dwóch, trzech funkcjonariuszy lub funkcjonariuszek lub miks <laughs> na tej zasadzie. Das Volk, naród. Zbiór ludzi zamieszkujących dany kraj, wiadomo, ale mamy słowo das Volk. Czy widzisz, on, y, no mówię, idea jest mnoga, nie? Zbiorowa. Taki przykład to jest też po prostu na przykład naczynia. Das Geschirr. My też mówimy, nie myję jednego naczynia, jeden naczyń, tylko naczynia. Myję naczynia, nawet jeżeli myję jeden kubek, prawda? To jest to Das Geschirr, czyli zbiór talerzy, szklanek, sztućców i tego rodzaju klimaty, nie? Das Obst, Boże, ja jestem straszną nauczycielką, ja tłumaczę wam, co to są naczynia po polsku, nie, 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 nie wytrzymam, sorry, nie, nie chcę poniżać waszej inteligencji, <laughs> ale kurde, już weszło za mocno po prostu to nauczycielstwo, sorka. Potem mamy słowo owoce. Nie będę wam podawać przykładowych owoców, ale zbiór owoców to jest przecież po niemiecku das Obst, das Obst. I to też jest y, szczególny, y, bo to jest też, y, jak to się mówi, plural, singular tantum, czyli my mówimy, że ja jem owoce, owoce są świeże, ale po niemiecku to będziemy mówić w czasie jakby w, w liczbie pojedynczej. Będę mówiła owoce jest świeże, das Obst ist frisch, ponieważ to jest das Obst, nie ma liczby mnogiej od słowa das Obst. To jest już rzeczownik właśnie ten w Sammelgenus, tym zbiorowy, który określa zbiór owoców. Tak samo jest das Gemüse.
Z das Gemüse, nie? Bo to też są po prostu warzywa. I, i czy to będzie jedno warzywo, czy więcej warzyw, po niemiecku to jest das Gemüse. No i takim jeszcze przykładem może być na przykład das Publikum, czyli publika. Zbiór osób na widowni. Dobra, nie, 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 nie tłumacz ludziom, co to jest publika, publiczność, wiadomo. <laughs> To jest to. Mam jeszcze parę w głowie, na przykład das Personal, czyli jakaś kadra w firmach, nie? Personal jako jedna, a wiadomo, że chodzi nam o kadrę. No jakaś jednoosobowa kadra to raczej słabo, nie? Yy, chyba że ktoś ma działalność gospodarczą jednoosobową, to może, może, może jakieś, może mówić, że ma, że to jest kadra w mojej firmie, czyli ja, szefowa. Yy, ale od razu mi się taki yy, żarcik przypomniał o tym, że właśnie jak, jak osoba prowadząca jednoosobową działalność gospodarczą gada sama ze sobą, to się nie nazywa urojenia czy jakaś schizofrenia, tylko to się nazywa narada zarządu. <laughs> Jednoosobowa działalność gospodarcza. No i właśnie to jest to, zobacz, czyli oficjalnie właśnie ten rodzaj gramatyczny zaniknął, ale pozostałości widać właśnie w tych słowach zbiorowych, na przykład właśnie tą das Gemüse, warzywa, ale no to jest jakby liczba pojedyncza. No i jest ta nietypowa zgodność rodzaju i liczby w niektórych rzeczownikach, no bo tak jak mówiłam, zobacz, mamy das Gemüse ist frisch, warzywa są świeże, powiemy, a po niemiecku to jest ist frisch, a mimo tego, że chodzi nam o wiele warzyw, bo ogólnie warzywa w jakimś sklepie były świeże. Albo mówimy lud wybrał. Das Volk hat gewählt. Lud wybrał. A wiadomo, że jak mówimy lud, to nam chodzi o grupę ludzi, nie? Lud. Dobra. Das Vieh steht auf der Weide, czyli bydło stoi na pastwisku. No stoi, jest na pastwisku i nie widzę, no jedno bydło, ale yy, nie mówię o jednej krowie. Zobacz, jaki, jaki bydło stoi, albo jaka bydła, czy jakie bydło. I bydło mam na myśli wiele krów. Dobra, i tutaj na przykład z tym das Gebirge, tak? Das Gebirge ist hoch, góry są wysokie. I, i tutaj te, ten Sammelgenus, czyli właśnie ten rzeczownik zbiorowy jakby, rodzaj gramatyczny dla rzeczownika zbiorowego. O, widzicie, on może mieć das, może mieć die, to nie jest tak, że jakiś jest rodzajnik dodatkowy, ale zobacz, że to czysto pokrywa się tak jak w języku polskim. My też używamy rzeczowników zbiorowych, na przykład mówimy drzewostan, mówimy ptactwo, mówimy młodzież. Nie mówię o jednym człowieku, że on jest młodzieżą. Mam na myśli całą grupę, nie? Ludzi. Literatura, zobacz, to jest słowo, które też jest rzeczownikiem zbiorowym, bo zawiera po prostu różne zbiory książek, pism, nie wiem, takie rzeczy. No i to jest to, czyli rzeczowniki zbiorowe w obu językach wskazują na grupę, jakby rzeczy, zbiór rzeczy, ale bez konieczności użycia liczby mnogiej jako gramatycznie, nie? Wszystkie te rzeczowniki, które przed chwilą przedstawiłam, są w liczbie pojedynczej gramatycznie, ale dotyczą znaczenia mnogiego. Tak bym to podsumowała. Super ciekawe, prawda?
Mega, naprawdę. Dobra, to ja idę się jarać w ciszy, a wam życzę <laughs> niemieckim w ciszy. Nie, że się jarać, że coś tam będę jarać, nieważne, po prostu coś mi dzisiaj słoneczko przygrzało, ale wiadomo, jesteśmy, jesteśmy w, w kwiecie lata. Nie, ja muszę skończyć ten odcinek. Jak tego słuchasz na bieżąco, to jesteśmy w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego, a jeżeli nie, to pozdrawiam cię z przyszłości, w zasadzie z przyszłości. Kończę. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia w kolejnym odcinku, a przyszły odcinek z gościem. Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik cuzamendokupy.